Witamy w kolejnym odcinku Gminnego Informatora Filmowego, w którym m.in. powspominamy letnie wakacyjne przygody z Gokiem, przypomnimy sobie koncert galowy w Liśćcu oraz zaprezentujemy nowe, ciekawe zadania inwestycyjne, które są i będą realizowane w naszej gminie. Opowiemy też o pierwszej w Polsce gminie wiejskiej z własną darmową komunikacją. 5 lipca bieżącego roku tradycyjnie w Liśćcu odbył się koncert galowy 17. Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Mniejszości Narodowych i Etnicznych Świat pod Kyczerą, którego współorganizatorem po raz piąty z rzędu była gmina wiejska Lubin. Niezwykle barwnych gości z całego świata oraz publiczność przywitali wspólnie Irena Rogowska, wójt gminy Lubin, Jerzy Szumlański, przewodniczący Rady Gminy Lubin oraz Jerzy Starzyński, pomysłodawca festiwalu i dobry duch imprezy. Wśród artystów z całego globu znalazły się zespoły Hanshin Dance Company z Tajwanu, Dzieci Gór z Rosji, Dukat z Serbii, Rozmaryja ze Słowacji, Atarazu z Kostaryki oraz zespoły z Polski Kyczera i Wrocław.
Ten festiwal w Lubinie jest jednym z najlepszych, w gminie wiejskiej Lubin. Ci mieszkańcy tutaj są stęsknieni tego typu działań, imprez. Tutaj były długie tradycje artystyczne.
Chcielibyśmy coraz więcej i młodzieży, i dzieci zachęcać do tego integrowania się, do właśnie tej tolerancji, która no, jest taką właśnie dla nas nauką nawet.
Festiwal dostarczył mieszkańcom niezapomnianych chwil i wzruszeń. Oczywiście czekamy na szóstą edycję za rok, zapraszając artystów z całego świata. Gminny Ośrodek Kultury w Raszówce w ramach akcji Wakacje 2014 był organizatorem licznych zajęć dla dzieci i młodzieży w niemal każdej miejscowości w gminie Lubin. W każdym bloku programowym miało miejsce wiele zajęć i ciekawych wydarzeń wymyślonych przez samych uczestników w świetlicach wiejskich podległych GOK w Raszówce. Zostały zaproponowane zajęcia komputerowe, plastyczne i artystyczne w 24 świetlicach wiejskich. Ponadto GOK był organizatorem kilku wspaniałych wyjazdów krajoznawczo-turystycznych.
Zaproponowaliśmy zajęcia ceramiczne, była przewoźna Pracownia ceramiczna, można było formować naczynia na toczku, zdobić glinę i poznawać różne techniki z tym związane. Również zorganizowaliśmy przy współpracy wspaniałej młodzieży z gminy Lubin pokaz mody folkowej, co się spotkało z ciekawym zainteresowaniem ze strony wspaniałych dziewcząt z naszej gminy.
W lipcu odbyły się wyjazdowe warsztaty w Western City koło Karpacza. Ich uczestnicy poznali ciekawe wiadomości z życia na Dzikim Zachodzie. Również w lipcu odbyły się warsztaty edukacyjne w zoo we Wrocławiu ze zwiedzaniem ogrodu zoologicznego. Uczestnicy obserwowali karmienie zwierząt przez opiekunów, poznali ciekawostki z życia egzotycznych gatunków zwierząt.
Wyjazd do zoo, żeby poznać, jak teraz po renowacjach wygląda życie zwierząt w nowych ich warunkach, jakie zostały stworzone. Bardzo nam się podobało. Właściwie te wszystkie zwierzątka były tak pokazane, jakby żyły na wolności.
W sierpniu zorganizowano warsztaty edukacyjne w Wąwozie Myśliborskim. Tam uczestnicy otrzymali ciekawą lekcję geologii i dendrologii. Dzieci dowiedziały się, jak działa wulkan i skąd wzięły się skały powulkaniczne, odwiedziły szpital dla bocianów, uczestniczyły w rajdzie pieszym, poznając różne gatunki roślin i zwierząt tam żyjących.
Udało nam się załatwić wspaniałe warsztaty edukacyjne i przyrodnicze poprzez Stowarzyszenie Salamandra. Tam dzieci uczestniczyły w zajęciach pokazu, jak powstaje lawa wulkaniczna, poznawały życie zwierząt. To taki typowy rezerwat przyrody, gdzie można było dużo ciekawych rzeczy poznać i zobaczyć.
Będziemy wszyscy mieli co wspominać w długie jesienne wieczory. Dziękujemy za zaangażowanie w organizację wypoczynku i bardzo przemyślane działania na rzecz najmłodszych. Od 1 sierpnia w gminie wiejskiej Lubin ruszyła pierwsza na Dolnym Śląsku komunikacja publiczna bez biletów. W zgodnej opinii władz gminy, radnych i mieszkańców na tym rozwiązaniu zyskują budżet gminy i pasażerowie. Na terenie gminy autobusy komunikacji publicznej będą przewoziły pasażerów bez żadnych opłat. Jesteśmy pierwszą w Polsce gminą wiejską, która zdecydowała się na takie rozwiązanie. Przypomnijmy jednak, skąd się wziął pomysł na taką realizację obowiązku gminy w sprawie przewozu pasażerów. O takim rozwiązaniu zadecydowała Rada Gminy Lubin po zakończeniu współpracy z miastem Lubinem w sprawie prowadzenia wspólnego zbiorowego transportu publicznego. Prezydent miasta Lubina zażądał od gminy zwiększenia o 100% opłat za kontynuowanie komunikacyjnego porozumienia z około 2 aż do 4 milionów złotych rocznie.
Na skutek bardzo poważnej decyzji, która spadła na nas Ze strony urzędników miejskich i pana prezydenta musieliśmy podjąć bardzo szybko, w ekspresowym tempie uchwałę w sprawie zorganizowania zbiorczej komunikacji publicznej na terenie gminy Lubin. Ta komunikacja jest podjęta, jest bezpłatna. Decyzja, którą Rada podjęła, myślę, że zadowala ludzi. Zresztą w rozmowie z mieszkańcami gminy czuję to zadowolenie, że wreszcie mają problem biletów z głowy. Jeżdżąc komunikacją tą naszą gminną, oglądałem te autobusy w trakcie ruchu po mieście i po terenie gminy. Naprawdę jestem zadowolony z tego. Zresztą moja rodzina i nie tylko sąsiedzi, znajomi również jeżdżą.
Władzom gminy udało się znaleźć tańsze rozwiązanie. Uruchomiono własną komunikację, gdzie koszty są nawet niższe niż było do tej pory. Pasażerów wozi przewoźnik firma Cuprum Travel, która dysponuje taborem specjalnie przygotowanym na potrzeby gminy.
Wyzwanie nie było małe, bo mieliśmy zaledwie 3 tygodnie czasu na zorganizowanie wszystkiego, na zakup 5 dużych autobusów i 2 mniejszych. Kierowców, rozkłady, wszystkie obwieszczenia na przystanki i tak dalej, przygotowanie samochodów, no czasu było mało, ale daliśmy radę. Gmina planuje rozwinąć jeszcze komunikację gminną i jesteśmy przygotowani na zakup następnych samochodów, aby po prostu dla mieszkańców świadczyć usługi na jak najwyższym poziomie.
Gmina Lubin podpisała umowę z nowym przewoźnikiem, który zabezpieczył na potrzeby gminnego transportu 5 niskopodłogowych autobusów i 2 mikrobusy. Wszystkie pojazdy przystosowane są dla osób niepełnosprawnych. Miejscowości są obsługiwane jak było do tej pory, działają te same linie, w sierpniu będzie obowiązywał jeszcze wakacyjny rozkład jazdy, ale od września częstotliwość kursów zostanie zwiększona.
W ramach komunikacji uruchomione zostało 8 linii komunikacyjnych, które obsługują większość miejscowości gminy Lubin. Umowa została podpisana na 442 tysiące wozokilometrów. Jeżeli chodzi o naszą komunikację gminną, jest ona bezpłatna od dnia 1 sierpnia, także spotykamy się z dużym zadowoleniem mieszkańców, jeżeli chodzi o ten właśnie projekt i realizację tej komunikacji. Często robimy wyjazdy my jako pracownicy tymi autobusami, także są one estetyczne, mieszkańcy są bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie komunikacji, to na razie nie mamy żadnych skarg. Jeżeli chodzi o jakość tej usługi, są punktualni i na razie wszyscy są bardzo zadowoleni.
Okres wakacyjny dla urzędników gminy był dobrym czasem do planowania, rozpoczęcia i dalszej realizacji ciekawych inwestycji na terenie gminy Lubin. W poszczególnych miejscowościach jak każdego roku prowadzono i zakończono różne prace, które miały na celu polepszenie jakości życia mieszkańców.
Kontynuujemy realizację budżetu inwestycyjnego gminy Lubin.
W tym roku już zakończone są zadania na przebudowie dróg wewnętrznych w miejscowości Osiek, w miejscowości Niemstów, w miejscowości Obora i dwie drogi takie przed świetlicami, to są wraz z parkingami, to są w miejscowości Lisiec i w miejscowości Miłoradzice. Aktualnie trwają prace na remontach świetlic w miejscowości Chrustnik, w miejscowości Księginice i w miejscowości Raszowa Mała. Także przekazaliśmy już plac budowy na realizację miasteczka ruchu drogowego w miejscowości Chrustnik oraz przebudowy dróg wewnętrznych w miejscowości Osiek, w miejscowości Gorzelin i w miejscowości Niemstów. Teraz przygotowujemy postępowania przetargowe i w celu wybrania wykonawcy na zadania kontynuację przebudowy dróg wewnętrznych, między innymi w Gorzycy oraz oświetlenie w postaci 33 lamp typu LED zasilanych z akumulatorów ładowanych z paneli fotowoltaicznych.
Nowoczesna inwestycja to przestrzenna świetlica, która będzie służyć uczniom ze szkoły podstawowej w Szklarach Górnych od nowego roku szkolnego. Została wykonana przez gminę Lubin w 2014 roku z wykorzystaniem dofinansowania w kwocie 100 tysięcy złotych przekazanego przez Fundację Polska Miedź. Świetlicę postawiono w systemie modułowym, który gwarantuje w razie konieczności mobilność i rozbudowę obiektu. Całkowity koszt inwestycji to 223 tysiące złotych.
Dzieci przybywa w szkole, cieszymy się z tego bardzo. No i przybywa też dzieci, których rodzice dłużej pracują i ze względu też na to chcieliby, żeby dzieci korzystały ze świetlicy.
Obserwujemy prace, które trwają, jak również te, które są w trakcie realizacji czy projektowania. Nasza gmina zmienia się. Pięknieje z każdym dniem, rozwiązania inwestycyjne ułatwiają codzienne życie. Dbamy o komfort, rozrywkę i bezpieczeństwo mieszkańców. Gmina Wiejska Lubin to wszechobecna zieleń i nieskażone środowisko naturalne. Według danych statystycznych gmina Lubin ma obszar ponad 290 km2. W tym użytki rolne to 51%, użytki leśne to aż 40% jej powierzchni. Gmina Lubin obejmuje aż 41% powierzchni powiatu lubińskiego. Możemy więc śmiało powiedzieć, że jesteśmy zielonymi płucami tego regionu. Z tego powodu godna zauważenia jest szczególna troska o parki na terenie gminy. W 2014 roku rozpoczęło się planowanie, a w najbliższym czasie rozpocznie się rewitalizacja kilku parków w gminie wiejskiej Lubin.
Dzięki działaniom, które zostały od pewnego czasu podjęte, udało nam się pozyskać środki unijne w ramach PROW 29213, a konkretnie w ramach odnowy i rozwoju wsi. I w tej chwili przystępujemy już do rewitalizacji czterech naszych parków gminnych. To jest parku w Miejscowości Gorzelin, w Miłoradzicach, Raszowej i Siedlcach. To są nasze parki, które są pod opieką konserwatora zabytków, więc zabytkowe parki. Dzięki dofinansowaniu i naszej pracy w tej chwili chcemy, żeby te parki stały się, no o ile nie wielkim diamentem, ale pewną taką perełką na terenie naszych wsi. W ramach tej rewitalizacji będą przeprowadzone szerokie prace, to znaczy będą przycięte korony drzew, zostaną usunięte samosiewy drzew, zostaną utworzone ścieżki przyrodnicze eksponujące najcenniejsze okazy, będą zainstalowane tablice informacyjne na temat tych parków, a poza tym takim ciekawym działaniem będzie to, że planujemy utworzyć na terenie każdego z tych parków miejsca wypoczynku plenerowego, czyli takie miejsca na terenie parków, gdzie ludzie będą mogli podejść z koszykami, usiąść sobie, dojechać rowerami. Więc chcemy, żeby te parki zostały zrewitalizowane. Całość prac będzie kosztowała około 150 tysięcy złotych, przy czym 80% wartości zostanie zrefundowana gminie.
Na terenie parków rosną szczególne okazy dębów szypułkowych, platanów, lip, wiązów i modrzewi oraz występuje niezwykle bogata fauna i flora. Naszym priorytetem jest zachowanie nieskażonego bogactwa natury dla następnych pokoleń. Nadal nad naszym regionem wisi widmo budowy odkrywkowej kopalni węgla brunatnego. Przypomnijmy, że referendum w tej sprawie odbyło się 27 września 2009 roku. Powiedzieliśmy wówczas nie odkrywkom. Dlatego tak szokujące jest, że wyniki ważnego i wiążącego referendum w sprawie kopalni węgla brunatnego nigdy nie zostały, mimo dziesiątek apeli i pism, oficjalnie uznane i uszanowane przez przedstawicieli władz państwowych. Mało tego, realne działania rządu zmierzają w kierunku dokładnie odwrotnym niż wskazywałyby na to wyniki referendum. Grozi nam wprowadzenie tzw. ochrony złoża. Czy zatem dziwić może zdecydowana opinia społeczności naszych gmin, że to interes potężnego lobby energetyczno-węglowego jest ważniejszy niż wyrażona w najbardziej demokratyczny sposób wola mieszkańców zagrożonych odkrywką gmin? Społeczny Komitet Stop Odkrywce oraz Fundacja Greenpeace Polska wraz z mieszkańcami gmin zagrożonych planami budowy nowych odkrywkowych kopalni węgla brunatnego z całej Polski brali udział w demonstracji 8 lipca przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów w Warszawie. Demonstracja poprzedziła zaplanowaną na 23 sierpnia międzynarodową akcję Łańcuch Ludzi Stop Odkrywce w okolicy Gubina w województwie lubuskim. Udział w lipcowej demonstracji brali mieszkańcy województw dolnośląskiego, gminy Lubin, Ścinawa, Ruja, Miłkowice, Prochowice, Kunice oraz lubuskiego, wielkopolskiego i kujawsko-pomorskiego. Obecni byli samorządowcy, rolnicy, mieszkańcy oraz organizacje społeczne sprzeciwiające się budowie kopalni odkrywkowych I działające na rzecz rozwoju odnawialnych źródeł energii w zagrożonych odkrywkami regionach.
Jest to ogromne zagrożenie, które trwa, a chcemy na ten temat rozmawiać. Chcemy usiąść do stołu i żeby zrewidowana została polityka energetyczna kraju, bo karmi się nas informacją, że tylko węgiel jest najtańszym źródłem energii. Otóż w dobie XXI wieku nie jest to prawdą. Obserwujemy Europę, świat, wszyscy idą w innym kierunku.
Równie liczna grupa mieszkańców naszych gmin wzięła udział w łańcuchu ludzi Stop Odkrywce na granicy polsko-niemieckiej, stając ramię w ramię z blisko 8 tysiącami ludzi z 27 krajów Europy, którzy nie chcą budowy nowych odkrywkowych kopalni węgla brunatnego w Polsce i w Europie.
Odebraliśmy to jako ogromne wyróżnienie, ponieważ tylko nasza legnicka grupa reprezentowała Polskę po stronie niemieckiej. Uważaliśmy to za swój obowiązek. Wzbudzaliśmy życzliwe zainteresowanie uczestników akcji. Niemców, Anglików, Holendrów, Szkotów i wielu innych mieszkańców różnych krajów Europy i nie tylko. Jak rozwinęliśmy te transparenty swoje Stop Odkrywce, naprawdę ludzie przychodzili, pytali, czytali. Dobrze się stało, żeśmy tam pojechali, że zaprotestowaliśmy, że zasygnalizowaliśmy, że istniejemy, że problem złoża Legnicy i ich mieszkańców jest nadal aktualny i nierozwiązany przez rząd do tej pory. Ja jako Jerzy Szumlański jestem przeciwnikiem odkrywki i nic z tego nie zmieni.
W tym odcinku to już wszystko. Zapraszamy na kolejny jeszcze we wrześniu.